Dzień dobry wieczór wszystkim, witam wszystkich serdecznie. Czwarteczek, czwartunio, ósma czterdzieści pięć. No i moi mili, już troszkę zimno, szczerze wam powiem, sześć stopni mamy na blacie, także już czuć ten chłodek. Już tak bardziej zimowo nam się robi, chociaż no tutaj jest to jakby nie patrzeć jesień, tak, ale no jak temperatura spada bliżej zera, to tutaj prawie jak zima. Także no zobaczymy, co tu będzie się dzisiaj działo. Mamy cztery naprawy dzisiaj, eee, także no niekoniecznie wakacje. Eee, jest szansa, że może będziemy w exchange'u, no ale to zobaczymy w budce, czy generalnie będzie Dalton, czy nie będzie Daltonu. I jeżeli nie będzie w budce, będziemy musieli go poszukać w exchange'u. Zobaczymy, co tam się będzie dzisiaj działo. Nie przeciągam, nie marnuję czasu z rana. Lecimy na pierwszą robotę. E, same naprawy dzisiaj, także zobaczmy, czy coś nam się uda dzisiaj naprawić, czy nie. dwa siedem dziewięć nasze D P, chyba starego typu, z tego co widzę, tak. Chyba ze dwa tam są i to starego typu. Także tu jest nasza chałupa. Kabelki są, widzę, że się świeci. Także bierzemy torbę i wbijamy do środka, weryfikujemy się, co tam się dzieje, kiedy wystąpi problem i jak ich tam dotkną, co tam nie mają, czy nie mają telefonu, czy nie mają internetu, czy im przerywa i tak dalej. Także sprawdzamy. No i dobra, jesteśmy w budce. Zaraz sobie tutaj popatrzę wszystkie e, porty i wszystkie crimpy, czy są właściwie poterminowane. U klienta no jest internet, jest Dalton, także wszystko no działa. Także no ewentualnie tutaj jeszcze coś posprawdzam. No ale działa usługa, klient nie zanotował w ogóle żadnej przerwy w dostawie usługi. Wyglądało to, jakby mieli po prostu jakiś problem ogólny tutaj gdzieś w tej części i powysyłali takie ogólne wiadomości do wszystkich, ale no nie wiem. Jak ktoś coś tam wie w tym więcej w tym temacie, to niech mi podpowie. No ale tutaj generalnie wszystko działa, jest no fault found. Zaraz zobaczę jeszcze crimpy, zresetuję fiberporty. No i w sumie to tyle. Lecimy na następną. Dobra, podłączyłem sobie Lollipopa, podłączyłem sobie exfo. No i oczywiście grounding jest podpięty. Także moi drodzy, zaraz zobaczymy sobie T D R, auto T D R, zobaczymy, czy nam pokaże jakieś eventy. A co więcej, za chwileczkę sobie zrobimy P Q T, czyli Pair Quality Test. sześćdziesiąt metrów coś nam tu pokazuje auto, choć to jeszcze nie dało. Jeszcze sobie mierzy. czterysta piętnaście metrów, czterysta dwanaście, czterysta trzynaście. Hmm. Ale tutaj jeszcze coś widzę. Tutaj coś może być. Hmm. Trzeba go teraz wyłączyć na manual. Zróbmy. Nie chcę tego. Hmm. Cancel.
Loading test, coś tu klikam. Dobra, zaraz coś wyklikam i zobaczymy, czy mi się coś tutaj uda. Auto D D R. Chcę manual. A muszę pewnie stąd wyjść. Dobra, zaraz coś tu poklikam i wam pokażę. Coś tu się dzieje. No właśnie moje exfo odebrało sobie sygnał, robię ten per quality test. I coś tu się dzieje. No chyba mi się udało w końcu. Oczywiście z pomocą Adriana. No ale widzę, że co zaskoczyło. Message from fastest. You have no jobs in use. Ojej, oj, dziwne. Zaraz jeszcze sobie kolnę do Adrianka i zobaczymy, o co tu chodzi. Ale już jakiś progres tu widzę mamy. Jesteśmy na górze, ale najpierw widoki. Jesteśmy w naszych krużewnikach, więc za specjalnych tu widoków nie mamy. Ja też tu jestem jak zawsze. No ale zajmijmy się tym najpierw. A zaraz sobie tutaj coś poszukam, posprawdzam kabelki i zobaczę, w jakim są stanie. I spróbuję to wszystko pozarabiać od nowa. Zobaczymy, czy nam to będzie banglać, czy nie. Do dzieła. No i dobra, moi, tej naprawy tutaj nie udało mi się zrobić. Generalnie zmieniłem D-side, czyli zmieniłem linię pomiędzy budką a e, słupem. E, dalej jest problem generalnie, e, więc no podejrzewam, że cały e, buncz tych kabelków może być gdzieś tam uszkodzony, albo gdzieś na łączeniu w jakimś picie też może być uszkodzony. E, spędziłem tutaj sporo czasu, no nie nagrywałem wam wszystkiego, bo no bo nie było kiedy generalnie. Wlatałem dwa razy, byłem na słupie, raz puściłem jednego D-side'a, nie dochodził mi do tego, puściłem drugiego D-side'a, doszedł, zmieniłem, no ale nadal jest ten sam problem. Wszedłem z modemem na D P, żeby wyeliminować drop wire do klienta. Zrobiłem test na D P, też wyskakują jakieś błędy generalnie, więc tutaj linie pomiędzy budką a, a D P będą uszkodzone. Także lecimy na następną, zobaczymy, co tu się na następnej dzieje. Do dzieła. Dobra, tu mamy następną chałupkę. Są też słupy tutaj, ale tutaj te mm, mm, dwa, dwie chałupki są podłączone na pewno underground. Tutaj mamy podłączenie podziemne. E, z tego, co rozmawiałem z panią, to pani powiedziała, że no broadband nie działa, nie działa jej telefon. Także no pierwsze, co robimy, to wbijamy do budki i sprawdzimy, czy mamy telefon i dialton w budce. Jak nie będzie w budce, no to wiadomo, że i tu nie będzie dochodzić. Także budeczka, zaczynamy. No tutaj bardzo malutka budeczka. Także zaraz zobaczymy swoje e-site. Generalnie czy mamy tu swój dialton. Czy on dochodzi nam dotąd, czy nam tu nie dochodzi, czy problem jest w exchange'u, czy tutaj. Zaraz się wszystko okaże. No niestety, nie ma dialtonu tutaj. Także moi drodzy, śmigamy do exchange'a. Zobaczymy, czy coś nam się tutaj uda zrobić.
Eee, nie lubię, ale muszę, nie chcę, ale muszę. Do dzieła. No i dobra, moi mili, już wam tłumaczę. Wcześniej był podłączony numer telefonu Eastside czterdzieści osiem, gdzie nie było Dialtonu, nie było nic. Puściłem C P I-ton, C P I-ton znalazłem tutaj, zwiera nam się, mamy numer telefonu, dzwoni, więc nie wiem, czy ktoś po prostu e, przełączył jumper, czy generalnie e, gdzieś zrobili jakąś zmiankę e, w jakimś picie i połączyli kabelki nie tak. Także w każdym razie zmieniła nam się e, para z czterdzieści osiem na e, pięćdziesiąt osiem. Czy jakoś tak, że jest dwadzieścia pięć mamy tutaj, tak? No nieważne, w każdym razie no, zmienia nam się para. Znalazłem, e, puściłem C P I-ton, zwarł mi się, puściłem to teraz do klienta, więc wracamy do klienta zweryfikować, czy u niego wszystko działa. Ojejku, no i dobra, moi mili, e, telefonik działa, mamy Dialton, mamy numer telefonu, także tutaj wszystko hula. E, no ta naprawa była dość banalna, bo tylko zmieniliśmy po prostu porty w P C P. Podejrzewam, że ktoś przez pomyłkę mógł po prostu odłączyć nie ten kabelek, co potrzeba. E, albo mogli gdzieś robić jakieś zmiany po drodze. Jak gdzieś pomieszali jakieś kabelki, zamienili pary przykładowo, jak gdzieś włączyli kable, no to po prostu się zmieniła. Z czterdzieści osiem przeszło nam na siedemdziesiąt trzy. No ale nieważne, działa, lecimy na następną. Tutaj chyba nie było tragedii, na tej pierwszej troszkę mi się zeszło, czego no nie mogliście zobaczyć, no ale poskakałem i po słupie i coś tam, i coś tam, i generalnie ani z jednej, ani z drugiej. Więc troszkę tam mi dała w kość ta pierwsza robota. Tutaj zrobiono, lecimy dalej. Dobra, jesteśmy na następnej robocie. Słupów nie ma, naprawy. Bo już rozmawiałem z panią. Internet jej działa, nie działa jej numer telefonu. Z racji tego, że to jest B T sześćdziesiąt sześć, to już sobie tutaj zajrzę do tego. Od razu zobaczę, jak to wygląda i w jakim stanie są kabelki i połączenia. No idziemy do budki sprawdzać wszystko. No i dobra, jesteśmy w budce, moi drodzy. E, już porozmawiałem sobie z klientką. E, internet jej działa, problem jest z numerem telefonu. No Dialtonu nie mam na, generalnie na chałupie, więc zaraz sobie sprawdzimy, puścimy C P I, tam zobaczymy, czy tu jest Dialton i o co tutaj chodzi. Mam nadzieję, że będzie tak łatwo jak w ostatnim, ale coś czuję, że raczej nie będzie. No zobaczymy za chwilę. No i dobra, moi mili. E, tu mamy linię klienta i w tym momencie sobie odpaliłem swoje magiczne urządzenie i pokazuje nam to jakieś dziwne parametry. czterysta dziewięć, trzysta dwadzieścia dziewięć. Więc e, tutaj w tych dwóch miejscach trzysta dwadzieścia dziewięć stąd i czterysta dziewięć metrów będzie jakiś problem. Zaraz jeszcze spróbuję sobie to zmierzyć z domu klienta. No i pewnie będziemy musieli poszukać pita jakiegoś, w którym gdzieś tutaj się te kabelki łączą. Eee, na to mi tu bynajmniej by wyglądało. Z, e, numer telefonu jest tutaj, mamy wyraźny Dialton, więc nie jest to problem z Exchange'a, tylko tutaj gdzieś po drodze. Internet nam dochodzi do klienta, no ale do internetu nawet na jednej nodze możemy utrzymać internet, chociaż tutaj na pewno są dwie z racji tego, że nie mamy informacji z test no fault, no fault found, no ale nie działa nam e, numer telefonu, tutaj, który tutaj jest bardziej, że tak powiem, czuły. I no nie będzie działał, jeżeli jedno gdzieś tam znów coś będzie skorodowane, może nam kompletnie nie działać.
Zmierzyliśmy sobie z e, budki. Teraz podłączyłem sobie uziemienie Lollipopa. czterysta metrów mi to pokazuje, ale tu jakiś lump jest i tu coś jest. Wydaje mi się, że to może być to. Zaraz zobaczymy. No i dobra, pomierzyliśmy sobie to już wszystko. Także w tym momencie, moi drodzy, podpinamy oscylator i śmigamy do pierwszego pita. Zobaczymy, co tu się dzieje. Tam trzydzieści osiem metrów miałem jakiegoś tisa, czy jakiegoś lumpa. I to może nam sugerować, że to będzie tutaj. Także weryfikujemy. Podpinam sobie to wszystko z powrotem. Podpinam oscylator. I będziemy zaraz wiedzieli, jak zajrzymy do dziury. No i dobra, zajrzeliśmy do pierwszej dziury, ale tutaj nam to nie pipa. Więc, moi drodzy, nie jest to tutaj, nigdzie nic nie mam. Więc to nie jest nasze D P. Dziwne D P trzy dziewięć dziewięć dziewięć. Nie wiem, dobra, zaraz zobaczymy następne. No i dobra, moi mili. Eee, rozebrałem sobie mm, tutaj tego to łączenie. Znalazłem wolną parę. Sprawdziłem T D R-em generalnie jedną skry, e, parę. E, nie było generalnie internetu podpiętego, nie było Daltonu. Także zabrałem sobie tą parę, podłączyłem swoje i w tym momencie idę zmienić w budce. Oscylator mam w domu podpięty, więc już nam pika, więc w tym momencie tylko zamienię kabelków w budce i powinno nam to działać. Zaraz zobaczymy. Lecimy sprawdzić, ale wydaje mi się, że będzie hulać. Jesteśmy znowu w budce. Jesteśmy znowu w budce. Wcześniej mieliśmy osiemdziesiąt dwa, tak jak pamiętacie. A w tym momencie przełożyliśmy na wolną parę, która jest tutaj obok. Także zamieniamy kabeleczki z dwójeczki na trójeczkę i powinno nam banglać, zaraz się okaże. No i dobra, moi mili, tutaj zmieniliśmy parę pomiędzy budką a D P, tutaj tym pitem. E, uzyskaliśmy Dalton, ale nadal jest crackling, e, nadal jest jakiś tam problem na linii, więc podejrzewam, że może być tutaj problem gdzieś e, jeszcze jakiś większy pomiędzy budką a, a D P. E, nic tutaj więcej już nie będę tracił czasu, nie robię. E, klientka ma tylko internet, jest Dalton, ale crackling down jest, czyli taki jakiś tam e, skrzeczący jest ten sygnał, więc on nie jest on wyraźny, więc gdzieś tam jest jeszcze problem. Może gdzieś któryś kabelek, gdzieś czy jakieś jointy są po drodze, w jakiejś wodzie albo coś, no generalnie padało u nas tutaj ostatnio, może gdzieś coś zalało i stąd tutaj problem. No ja już tutaj więcej szukał nie będę, mam jeszcze jedną dzisiaj robotę P M-a, jadę na tego P M-a zobaczyć e, i to też chyba tak bardziej powierzchownie. Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to już też mam trochę, szczerze wam powiem, w nosie, bo już jestem wy-, wymęczony troszkę, wystarczy mi już dzisiaj główkowania. Kurde, nie, zadowolony jestem za bardzo dzisiejszego dnia, no ale niestety tak to tutaj wygląda, chociaż no do tej pory nie mieliśmy tyle napraw, więc no było przyjemnie, teraz nam wrzucają te naprawy na bieżąco, no i jest to dość trudne i troszkę e, uciążliwe, tym bardziej, że no nikt nas tego nie uczył, teraz się uczę troszkę <laughs> przez telefon z Adriankiem i coś tam kombinujemy, no ale też no nie spędzę trzy godziny czy cztery godziny czasu na, za trzydzieści funtów na jednej robocie, wolę sobie to olać, kurde, nie wiem, godzina, dwie, nie ma, nie działa, dziękuję, jedziemy dalej, no nie będę siedział tutaj, nie wiem, cały dzień, bez sensu.
Jak chcą, żebyśmy tak siedzieli, to na godzinkę wtedy jak najbardziej mogę podłubać. Dobra, jesteśmy na następnej robocie. Żadnych D P tutaj nie widzę, więc prawdopodobnie będzie to underground wszystko, także weryfikujemy w środku. Tutaj mamy sam numer telefonu, a, także zobaczmy, co tu się dzieje. Tu mamy gniazdeczko, ale stare, zaraz tu zajrzymy. Zobaczymy, co tu się dzieje. No takie naprawdę ja mogę robić. Gniazdeczko wymienione. No i mamy Dalton. Nie wiem, czy słychać. W związku z tym, że mamy już Dalton na linii, ale e, informacja przy teście była Rectify Loop dwadzieścia parę metrów. Tutaj widzimy jakieś takie dziwne rzeczy, więc zaraz sobie spróbuję wejść do pita i zobaczymy, jak to w picie wygląda. Z racji tego, że mamy Rectify Loop, to tutaj jeszcze grzebię troszkę sobie w tych pierdołach, a tu jak widzimy mamy wodę, moi drodzy. Więc jeżeli to przechodzi przez to, może to będzie nasz powód. Zaraz zobaczymy. Ciekawe, czy to jest nasz ton w ogóle. I czy tędy to przechodzi. Może, może. Tak. Mamy to. Otwieramy i zrabiamy końcóweczki. I mam nadzieję, że to pomoże. No i dobra, mamy to. Tu jest nasz ton. I tutaj się troszkę woda gdzieś dostała, moi drodzy. No ale to generalnie nie jest jakoś tam mokre czy coś. Gdzieś tam tylko jakieś odrobinki, ale to teraz podejrzewam, że mogło wpaść przy otwieraniu. Zaraz zobaczymy, pomierzymy te kabelki, co tu się dzieje. No i dobra. Następna zrobiona, ostatnia już dzisiaj i kończymy naszą zabawę. Jest późno, bo jest godzina piętnasta dwadzieścia sześć, także nalatałem się, narobiłem w sumie, a za dużo nie zarobiłem, także te naprawy nie do końca są takie fajne, jakby się mogło wydawać. No ale nic tu nie zrobimy. E, dwie naprawy z czterech zrobione, te, te dwie odpuściłem. Tutaj mamy Dalton, mamy number. Zrobiłem jeszcze końcówki. Test mi wrócił poprawnie, więc, więc no wszystko na ten temat, moi drodzy. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Jak ktoś wytrwał do końca, utytłany, umordowany, jeszcze fryzjera nie zdążyłem zahaczyć. Muszę dziś zahaczyć może. No dzisiaj już pewnie nie zdążę, no. Może jakoś jutro nam się uda fryzjera zahaczyć. A na dzisiaj, moi drodzy, to już tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę, jak ktoś wytrwał do końca. Ja się dzisiaj troszkę nalatałem. Eee, piąteczka, pozdrawiam i widzimy się jutro. Siemaneczko, najlepszości.